Olej na frytki mi się grzeje, to może zdążę o złocie, ewentualnie złotej proporcji wam coś powiedzieć króciutko. Czym jest złota proporcja? Każdy widział, czym jest złota proporcja. Złota proporcja to jest taka linia z naszej perspektywy, która jest linią równowagi. Więc jakbyś był taką linią, to byś był cały czas w równowadze, słuchaj. Jakbyś był na tej linii, masz taką długość. Jakbyś sobie popatrzył tam w jedną i w drugą, to te rzeczy zbierałyby się właśnie w twoim kierunku do równowagi. To jest ten punkt równowagi. Tak sobie idziesz, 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 idziesz po tej złotej proporcji i to jest ta linia równowagi. Ta złota proporcja jest uwidaczniona w naszych roślinach, w naszej geometrii, która tutaj jest między nami. To jest bardzo ważna rzecz. A teraz sobie wyobraź, że masz taką złotą proporcję, która dąży do równowagi, tak? A teraz sobie połóż na to drut złoty, widzisz? Możesz go zapleść, żeby był fajniejszy, żeby to jeszcze wzmocniło. Złoto, złoto, tak. I widzisz, i tutaj jeżeli położysz sobie na taką równowagę złota, to zobacz, co się może wydarzyć fajnego. Popatrzcie, fizyka się pojawi, tak, bo złoto samo w sobie jest tym, co ma trwać. Tak, to jest idea złota. Złoto trwa. Złoto jest niezmienne, ono lubi być złotem po prostu. Mówimy, że to jest taki pierwiastek szlachetny, czyli on nie kumpluje się za bardzo z innymi pierwiastkami, on lubi być sobą, czyli można powiedzieć, że on trwa, tak. Bo inne pierwiastki to wiecie, trochę z tym, trochę z tym, trochę ubędzie, trochę przybędzie i takie tam różne. Można powiedzieć, nie ma korozji w tym sensie. O to chodzi. I teraz sobie wyobraź, że taki masz drut ułożony pięknie na takiej złotej proporcji. To już pokazuje, że ten drut by się dobrze czuł w takim miejscu, czyli można by powiedzieć, że zapadłby się jeszcze bardziej w siebie, czyli jeszcze bardziej byłby trwającym drutem. Widzisz? Jeszcze bardziej trwającym złotem. Tak, a teraz sobie pomyśl, że to masz takich kilka złotych proporcji i układasz sobie te złote proporcje tak, żeby to stworzyło jakieś nowe narzędzie, bo o to chodzi. Chodzi o to, żeby mieć jeszcze bardziej trwające narzędzie. I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze, i żeby to jeszcze weszło w rezonans samego siebie. Widzicie, czyli co będziemy budować kiedyś w przyszłości? Elektryczny słonecznik. Bardzo dobrze. Widzicie, już mamy rozpracowane, o co tu chodzi. Widzicie? I teraz jeżeli tak zapleciesz taki drut, to zobacz, co się wydarzy. Ten jeden drut zaczyna pracować, czyli gdzie on się udaje? Udaje się do punktu zerowego. I tutaj widzicie, pojawia się na końcu energia punktu zerowego. Tak. I teraz, jeżeli już to masz, tą energię punktu zerowego, to co właśnie chcieliśmy mieć, a ja wam powiedziałem, że przyszłe urządzenia przyszłości będą urządzeniami, które stać nieruchomo, nie będą zawierały ruchomych części, bo ruch to opór, właśnie widzicie. Im mniejszy opór, tym to urządzenie ma być bardziej nie tyle nieruchome, bo można sobie go przenosić i tak i tam, ale samo w sobie ma być niezmienne, widzicie. Tak, i to będzie dopiero pierwszym takim naszym generatorem wolnej energii. Więc zobaczcie się, jak bliziutko jesteśmy do odkrycia wolnej energii. Wystarczy zbadać słonecznik, zbadać złotą proporcję, zbadać geometrię, zdobyć trochę fajnego drutu i można tutaj się bawić. I teraz sobie wyobraź, co się by wydarzyło, jeżeli byś miał taką skupioną energię, bo to wtedy byś miał przekrój, czyli kółeczko by ci się pojawiło i o to chodzi, czyli już masz jedną pełnię, przekrój takiego drutu, żeby był kołowy. Zobacz, co się wydarzy, jeżeli taki coś, taki przekrój dotyka płaszczyzny, o, i to nie byle jakiej płaszczyzny, ale bardzo płaskiej płaszczyzny, czyli znów ten przekrój bardzo lubi takie rzeczy. A jeżeli ten materiał by był zrobiony z kryształu, który drga, o, bo on drga, tak, on jest sam niezmienny sam w sobie, ale on drga, a ten drucik dąży do równowagi, więc jeżeli połączysz taką silnie drgającą płaszczyznę, to teraz na drugim końcu, o ile ten drut będzie powodował, żeby ta płaszczyzna nie drgała, kryształ mówi, a ja chcę drgać, a drut mówi, o nie, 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 ty płaszczyzno nie będziesz mi drgała, i ta płaszczyzna, i ta, i ta, i ta. Wy tutaj macie być takie zawieszone w czasie. Jeżeli do kilku płaszczyzn przyłożysz taki drut, taką powierzchnię, widzisz, to na drugim końcu musi wygenerować się wzmocnienie, czyli dostaniemy to, co nazywamy prądem elektrycznym. Czyli płyn elektromagnetyczny zacznie generować coś więcej, czyli to, co jest po drugiej stronie punktu zerowego. Widzicie? Więc w ten sposób można przywoływać energię do nas w nasz świat. Widzicie? Czyli zwyczajnie jeszcze raz wam mówię, zrobimy sobie kiedyś elektryczny słonecznik i z tego będziemy mieć energię. Tylko już to nie będzie taki prąd, jak sobie myślimy, bo to <laughs> jest prąd biegunowy, tu będzie zupełnie inna energia, ale to dopiero jeszcze przed nami. Energia jednokierunkowa, taka, która nie robi strat. To będziemy mieć, słuchajcie, coś takiego, widzicie, bezstratne urządzenia w przyszłości. Dobra, to już ile mam? Olej mi się zagrzał. Dobra. A wy pomyślcie o tym, jeśli chcecie.